Czy ja właśnie jestem zamknięty w czyimś mieszkaniu? Co to jest za miejsce? Dobra, sprawdźmy drzwi, czy na pewno nie mogę się stąd wydostać? No niestety, nie da się ich otworzyć. Ale słuchajcie, wiem, że musimy się schować i jest bardzo dużo obrazków na ścianach, które są bardzo ważne. Koniecznie w tym momencie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo jak tego nie zrobicie, to nie uda mi się tego przejść. Jeśli jest narysowana koszulka, to znaczy, że nie możemy schować się w szafie, bo rysuję te właśnie rysuneczki takie Billy. Radio, to jest też bardzo ważne, radio musi być włączone. Serio, ja już normalnie w tej grze nie wytrzymuję. Nagrywam dla was ten odcinek specjalnie drugi raz, żeby w ogóle dowiedzieć się, o co w tej grze chodzi, ile zostało nam czasu. Nie, bardzo mało, dobra. Nie może być łóżko, nie może być, co tam było teraz narysowane? I drzwi jeszcze muszą być pozamykane. Nie, dobra, ja, ja nie zdążę. Musimy schować się w czymś randomowym, bo zostało nam naprawdę bardzo mało czasu. Koszulka nie może być. Dobra, sprawdzam wszystko dalej. Jest jeszcze pokój obok, w którym są właśnie jakieś śmieci i w tym pokoju zostaniemy. Nie wiem, czy śmieci mogą być, czy nie. Jest tu też wylany chyba ketchup, ale dobra. Schowamy się w tym śmietniku. Mam nadzieję, że nas tutaj nie znajdzie i że wybrałem dobrą lokalizację. Patrzcie, otworzyć chyba. Nie, otworzył drzwi. Wszystkie drzwi się potwierały. Teraz co się dzieje? Być może udało mi się serio wybrać dobre miejsce. Mam nadzieję, że trafiliśmy i on zaraz powinien gdzieś tutaj przejść. Idzie, idzie tu, popatrz, wchodzi do środka. Proszę, że mnie zauważył. Proszę, nie zauważ mnie. Wyjdź stąd. Tak, poszedł sobie stąd. Dobra, się przed chwilką już zestresowałem. Wszedł teraz do toalety, bo tam jest toaleta, łazienka ogólnie, do której też sobie później pójdziemy i pokażę, jak to wszystko wygląda. Wyszedł z niej i sprawdza całe mieszkanie. Będziemy musieli tutaj chyba przestać cztery noce. Mamy noc numer jeden. Wreszcie sobie stąd pójdzie. Cały czas tu łazi. Nie wchodź tu drugi raz. Idź stąd, proszę. Dobrze, poszedł sobie. Ja stąd nie wychodzę. Zostajmy tu. Mam nadzieję, że przetrwamy noc pierwszą bardzo szybko i od razu pójdziemy do drugiej. Niczego nie zapomniałeś. Udało nam się. Dobra, dalej mamy bardzo mało czasu. Mega mało czasu teraz mamy. Nie możemy schować się w szafie. Yy, tam buty są, bo jest jeszcze druga szafa z butami. Dobra, telewizora nigdzie nie widzę. Wszystkie drzwi muszą być pozamykane. Łóżko, okej. Radio chyba włączyłem. Dalej mam jakiś obrazek gdzieś tutaj, chyba nic. Dobra, to zamykamy. Ile mamy jeszcze czasu? Nie, za mało czasu, jest bardzo malutko czasu. Łóżko nie możemy, to sobie też zamykamy te drzwi w takim razie. Dalej sobie sprawdźmy tutaj, bo te rysunki mogą być dosłownie wszędzie. Nie widziałem nigdzie świetnika, jest telewizor, czyli w telewizorze nie, nie, też nie możemy. Nie wiem, czy widziałem kaczuszkę. Chyba kaczuszki nie widziałem. Co to w ogóle jest za miejsce? Nie wiem, co tutaj robi, ale nie widziałem też nigdzie kaczuszki chyba. Ej, bo ja się boję. Naprawdę mamy bardzo mało czasu, mega mało czasu mamy. Dobra, musimy coś spróbować. Widziałem telewizor, nie widziałem nigdzie kaczki. Mam nadzieję, że możemy schować się teraz w łazience. Zamykamy te drzwi, chowamy się tutaj i proszę, żeby mnie tutaj przypadkiem nie znalazł. Błagam, niech to będzie dobre miejsce. Otworzę drzwi. Dobra, wszystko się potwierało, ale być może udało nam się serio znowu wybrać dobre miejsce, więc idzie naprawdę świetnie. Halo, Billy, gdzie jesteś? Dobra, może powinien być troszkę ciszej, bo on zaraz pewnie tutaj przyjdzie. Jest, idzie tu, idzie tu, dobra, wchodzi do środka. Mam nadzieję, że mnie nie widzi. Serio, idź stąd, wyjdź stąd po prostu. <laughs> Nie zauważył mnie. Wydałem kilka robuxów i udało nam się wrócić do nocy numer dwa. Nocy, nocy masz cztery, więc mam nadzieję, że nic nie ominiemy. Dobra, skrzyneczki nie możemy, kaczuszka tym razem jest. No właśnie, tej kaczki wcześniej nie widziałem i przez to przegraliśmy. Od razu włączamy radio, to jest bardzo ważne. Sprawdźmy sobie jeszcze pokój obok i wszystkie drzwi zawsze muszą być pozamykane. Pod telewizorem nie możemy, raczej więcej tu rysunków żadnych nie ma. I musimy się streszczać, mamy bardzo mało czasu, jakieś dwadzieścia sekund tam jeszcze zostało, więc serio, to jest tyle czasu co nic. Łóżka chyba nigdzie nie widziałem, czekajcie, było tu gdzieś łóżko? Łóżko to ogólnie są trzy literki Z, Wiecie, po prostu jakby ktoś chciał sobie spać. E, tu też nic nie widzę. Nie wiem, czy widziałem śmietnik nawet. Jest koszulka, czyli w szafie, w szafie nie możemy. Tu żadnego rysunku nie ma. Dobra, śmietnika chyba nie widziałem. Będziemy ryzykować, bo niestety nie mamy już czasu. Zamykamy wszystkie drzwi, te też i chowamy się jeszcze raz w śmietniku. Nie wiem, czy on gdzieś narysował śmietnik. Mam nadzieję, że nie. Otwieram wszystkie drzwi. Serio, się bardzo stresuję. Tu zaraz przyjdzie, zaraz tu przyjdzie i będziemy wiedzieć. E, czy on idzie? Tak mi się wydaje. Nie, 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 dobra, wchodzi tu. Okej. I czy to było dobre miejsce? Jeśli stąd wyjdzie, to będzie dobre miejsce. Musi stąd wyjść. Ej, minęło bardzo dużo. Tak! Chyba nam się udało i przejdziemy w taki sposób do nocy numer trzy. Będzie ogólnie coraz trudniej, ale dobra, będę jeszcze troszkę ciszej, żeby on sobie stąd na pewno poszedł. Nie wiem, czy wyłączyłem radio. Serio, nie pamiętam tego. Wy pewnie możecie sobie teraz cofnąć i zobaczyć. Nie pamiętam. Mam nadzieję, że nie wejdzie tu drugi raz, bo jest też taka opcja, że wejdzie drugi raz. Ale wyszedł. Dobra. I chyba na szczęście w taki sposób przejdziemy do nocy numer trzy. Trochę wyglądam, jakbym pływał w tym śmietniku, ale uwaga, co się teraz stało? Jedź szybciej, bo mamy dużo mniej czasu. Dobra, jest bucik narysowany, telewizorka nigdzie nie widzę, wszystko sprawdzamy. Czasami jest też tu rysunek. Serio, czemu my teraz mamy tak mało czasu? E, tylko buta widzę. Poza tym nic. Kaczuszka, czyli nie możemy też pójść się kąpać. No ale w sumie dobra, nam to jest niepotrzebne, my chcemy tylko przeżyć po prostu. Koszuleczka, łóżka nigdzie nie widziałem, na razie. Kolejny rysunek to są jakieś boksiki, e, czy była jakaś kaczka? E, dobra, jest jednak łóżko narysowane, to teraz naprawdę nie wiem w ogóle, gdzie ja chciałbym pójść. Czy ja widziałem gdzieś śmietnik? Ej, ser serio nie wiem, gdzie mam pójść. Dobra, nie widziałem, nie, nie, łóżko chyba też było. E, to wejdźmy sobie do... no, za późno. Zapomniałeś się ukryć? Nie, nie zapomniałem się ukryć, tylko po prostu nie miałem na to czasu, więc musimy robić to szybciej. Kaczka, śmietnik. Ja nigdzie nie widzę żadnych rysunków. Jest kaczka, śmietnik i spanie. Dobra, czyli tu nie możemy, nie wiem, nie widziałem nigdzie szafy. Pójdziemy sobie po prostu do niej. Mam nadzieję, czekajcie, kaczka, śmietnik. Nie widziałem szafy, nie widziałem. Proszę, proszę, niech to będzie to miejsce. Naprawdę nigdzie szafy nie widziałem, że była narysowana. No ale jednak gdzieś była. Nie, no znowu nie zdążę, to jest to miejsce, to jest to miejsce, to jest to miejsce. Szybko, schowaj się tu, schowaj się tu. No nie mogę kliknąć! Szybciej, bo mi znowu nie starczy czasu. Dobra, co tu jest, co tu jest? Yy, dobra, schowałem się pod łóżkiem. Jak? Druga próba pod łóżkiem, bo teraz go znowu nie widziałem. I to był chyba dobry wybór. Ale wiecie co? Nie pamiętam, czy wyłączyłem radio, ale z tego co widzę jest naprawdę dobrze. On tu zaraz sobie pewnie przejdzie tym korytarzem, więc będziemy go widzieć. Billy, idź stąd i mnie zostaw, proszę cię. Nie wchodź tu, zostaw mnie. Wszedł do środka, dobra, jest tutaj, widzimy tylko jego nogi. Ja nic nie dotykam, nic nie ruszam, nie chcę stąd wychodzić. Tak, ty sobie wyjdź, to jest bardzo dobry pomysł. I mamy trzecią noc. Jeśli przejdziemy czwartą, to będzie koniec gry i mam nadzieję, że serio damy radę to przejść. Tylko teraz, żeby przypadkiem nie okazało się, że radio jest włączone, bo zaraz przyjdzie tutaj Billy. Wróci tu, dobra, wrócił, wyszedł i chyba jest dobrze. Chyba w tym momencie jest dobrze, on wychodzi z tego domu i mamy czwartą noc, w której będę mieć naprawdę bardzo, bardzo mało czasu. No nie złapał mnie! I stało się dokładnie to, co powiedziałem, czyli usłyszał radio i przez to musimy znowu zaczynać wszystko od początku. Jest kaczka, są buty, a ja sprawdzam całą resztę. Mam nadzieję, że to jest idealne miejsce w tym momencie. Mam nadzieję, bo serio kaczki nigdzie nie widziałem. Wyłączyłem radio, sprawdziłem wszystko. Dobra, tym razem wygraliśmy, bo wyłączyłem radio. Chyba, znaczy chyba wyłączyłem, bo zapominam o nim bardzo często, ale kaczki nigdzie nie widziałem, chowamy się znowu pod prysznicem i przechodzimy w tym momencie do nocy numer cztery. Na sto procent.
No proszę bardzo, kogo my tu mamy? Witam, Billy. Tak, jestem głośna i tak mnie nie słyszy. Minęło chyba z pięć kolejnych prób i znowu schowałem się w łazience i jest duża szansa na to, że tym razem serio wreszcie mi się uda. Cześć Billy z powrotem. Cześć, proszę, zostaw mnie, wyjdź z tego pokoju. Wyłączyłem radio, zamknąłem wszystkie pokoje, znaczy chyba. No dobra, jednak nie zamknąłem. No tu jest śmietnik. No nie, no ja powiedziałem, że nie widziałem śmietnika, śmietnik jest dosłownie przede mną, wy to widzicie? Schowałem się w śmietniku, tu jest śmietnik. No chyba, że mi nie założy przypadkiem, to będzie cud. Widzę tu zetki, to mówię, łóżko nie może być, ale śmietnik, no, no schowałem się w śmietniku, tu jest śmietnik, tu, na tej ścianie, więc zaraz tu przyjdzie, po prostu mnie zje. Cześć Billy, powiedz, że mnie nie widzisz. Nie ma mnie tutaj, serio. Wyjdź stąd. Proszę, wyjdź stąd. Jest, jest, jest. Chyba się wreszcie udało, chyba się wreszcie udało. Miałem pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent szans na to, że mi się uda, bo nie widziałem e, ani koszulki, ani e, spania. Czyli łóżka. I mam nadzieję, że teraz jak tu przyjdzie, wyjdzie i radio na pewno mam włączone, więc przejdziemy wreszcie do nocy numer cztery. Obiecuję wam, proszę, tylko niech on wyjdzie z tego pokoju. Jest, wyszedł, wyszedł stąd, proszę. I żeby się teraz nic nie stało, przechodzimy do nocy numer cztery. Naprawdę wyłączyłem radio na sto procent, wyłączam je zawsze. Nie zapominam o nim. Jest, jest, udało się, udało się, mamy noc numer cztery. Zgadnij, tak, mamy noc numer cztery, a ja nie widzę żadnych rysunków i, i mamy ile? dziesięć sekund, żeby się schować? No to fajnie, fajnie, no na pewno, dobra, ja idę w randomowe miejsce po prostu. Yy, koszulka, ja nie mam czasu w ogóle, ja, ja nawet drzwi nie zdążę zamknąć, to jest niemożliwe, żeby przecież jakkolwiek w tej nocy dać radę. No i, i co, już? To ja w tym pokoju się... Super, super ci poszło, dzięki. A, jeszcze bana dostałem, to było niemożliwe przecież to przejść, dobra, słuchajcie, ja mam naprawdę dość tej gry, siedzę tu chyba z godzinę i to nagrywam, więc zostawcie łapkę w górę, subskrybeczkiem i jeśli chcecie jeszcze taki, kiedyś taki odcinek, to napiszcie w komentarzu, bo ja mam dość, mam po prostu dość, narka wszystkim. Czy ja właśnie jestem zamknięty w czyimś mieszkaniu? Co to jest za miejsce? Dobra, sprawdźmy drzwi, czy na pewno nie mogę się stąd wydostać? No niestety, nie da się ich otworzyć, ale słuchajcie, wiem, że musimy się schować i jest bardzo dużo obrazków na ścianach, które są bardzo ważne. Koniecznie w tym momencie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo jak tego nie zrobicie, to nie uda mi się tego przejść. Jeśli jest narysowana koszulka, to znaczy, że nie możemy schować się w szafie, bo rysuję te właśnie rysuneczki.